Witam serdecznie. Gramy Grünfelda. Szolo z białymi, czarnymi Janosz. O taki Andrzej Szolosz, Iwan Janosz. Tu mamy wariant D dziewięćdziesiąt cztery. To może powstać z Caro-Kann, to może powstać odwróconymi kolorami. To, to jest bardzo zła pozycja dla, dla białych, ponieważ mają problem z rozwiązaniem tych figur. To, to jest praktycznie przegrana. Skoczek C sześć i hetman biały się nie mieści. Wieża D osiem, na razie się zmieścił. Goniec D siedem. Można było grać goniec F pięć. Goniec F pięć jest standardowe w tej strukturze. To pozycja powstaje białymi, czarnymi. Goniec F pięć i nie ma się. No dobrze, zagrał tu. Hetman na wieżę. Uciekł spod konia. Jakby wieża bije hetmana, to bije. Jeszcze się pomęczył, dwa ruchy. Uciekł. I nagle stoi na dwóch gońcach. Dziękuję za uwagę.